Ciekawy jestem, co się z tobą działo po tym, jak ożyłeś.
Cóż, jak zapewne się domyślasz, długo dochodziłem do siebie. Zresztą wciąż nie odzyskałem pełni sił. Ale wtedy byłem tak słaby, że przez pierwszy rok nie mogłem poruszać się o własnych siłach. Dettlaff cierpliwie znosił moją słabość. Gdyby nie on, nie byłoby mnie tu, a regeneracja postępowałaby znacznie wolniej. A kiedy już stanąłem na własnych nogach, wyruszyłem do Brugge, do mojego rodzinnego Dillingen, gdzie wiodłem spokojne życie cyrulika, ciesząc się poważaniem u ludzi. Jestem zaprzeczeniem obiegowych wyobrażeń na temat potworności wampirów.
Do Brugge? Widzę, że po odzyskaniu życia stałeś się sentymentalny.
Może odrobinę. A ty? Co działo się z tobą? Odnalazłeś Ciri?
Wtedy tak, ale wkrótce potem odeszła, a potem wróciła. I razem pokonaliśmy Dziki Gon.
O, widzę, że naprawdę sporo się działo podczas mojej nieobecności.
To prawda, ale to temat na inną okazję. Teraz chciałbym zapytać o coś ciebie.